Posypały się medale. Piąte wagowe Mistrzostwa Europy World Kyokushin Budokai odbyły się w Dębicy. Nasze miasto było gospodarzem międzynarodowych zawodów karate. Na matach w Domu Sportu zmierzyło się ponad sześciuset zawodników z siedemnastu krajów, między innymi z Czech, Grecji, Niemiec, Francji, Szwajcarii, Hiszpanii, Rumunii, Węgier, Litwy, Włoch, Izraela, Ukrainy i oczywiście Polski.
Bardzo się cieszymy, że piąte wagowe Mistrzostwa Karate Kyokushinkai odbywają się w Dębicy. Cieszę się bardzo, bo jest to promocja miasta Dębicy. Ponad sześćset zawodników. Jest to miejsce, do którego wracają karatecy i myślę, że to nie są ostatnie zawody. Cieszę się bardzo, że potrafiliśmy zorganizować we współudziale firmy Lewiatan. Z tego, co rozmawiałem, wszyscy są bardzo zadowoleni z gościnności i z tego ciepłego miejsca, jakim jest nasza hala sportowa. Mamy taką nadzieję, że też zostanie wydana pozytywna opinia i znów za rok czy za dwa będziemy gościć tych wszystkich najlepszych karateków z całej Europy.
To są drugie mistrzostwa faktycznie Europy, które organizujemy w Dębicy. Poprzednie odbyły się trzy lata temu. Przerwa, no niestety wymuszona, wiadomo, pandemią COVID dziewiętnaście spowodowała przerwę, ale wróciliśmy w tym roku z bardzo dużą imprezą, czyli tymi piątymi otwartymi mistrzostwami Europy, wagowe mistrzostwa Europy. W tych mistrzostwach startuje ponad sześćset zawodników, blisko sześciuset dwudziestu zawodników z, reprezentujących siedemnaście krajów i ponad sto, sto kilkanaście klubów. Także to jest impreza, którą nasz klub organizuje, z imprez, które organizuje, to jest najbardziej liczna obsada właśnie na tych mistrzostwach.
Przez dwa dni zawodnicy rywalizowali w kilku kategoriach: dziecięcej, młodzieżowej i seniorskiej.
Hala tętni życiem, zawodnicy zdobywają medale, jest po prostu bardzo fajnie. Cieszę się, że mamy też na trybunach mieszkańców Dębicy, którzy gorąco dopingują zawodników. Piękny sport, sport spokojny, sport, sport radosny. Naprawdę cieszy mnie ogromnie, że Dębica może być organizatorem. Duże imprezy typu Mistrzostwa Europy, Mistrzostwa Polski odbywają się w Dębicy coraz częściej, co nas ogromnie cieszy, bo zyskuje na tym sport dębicki, zyskują na tym przedsiębiorcy Dębicy, zyskuje na tym logo naszego miasta, tak, idzie w świat, że jesteśmy dobrym organizatorem, że ludzie chcą tutaj przyjeżdżać, że u nas się dobrze czują. Jest to taka dla nas duża nagroda za ciężką pracę.
Przygotowania do Mistrzostw Europy rozpoczęły się już w maju, w momencie, kiedy dowiedzieliśmy się, że jest taka możliwość, żeby te mistrzostwa odbyły się tutaj właśnie w Domu Sportu.
Rozpoczęło się przygotowywanie, o, oczywiście analiza naszych możliwości jako miasta Dębica i jako Miejskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji oraz kolejne etapy. Im bliżej mistrzostw, tym coraz więcej pracy było i ostatnie dni były naprawdę bardzo intensywne dla pracowników Miejskiego Ośrodka Sportu, ponieważ trzeba było naprawdę dużo sprzętu i tu pomóc wynieść, przygotować, wysprzątać cały dom sportu, przygotować się na przyjęcie no, blisko tysiąca osób, bo samych zawodników jest sześćset czterdzieści, plus do tego sztaby szkoleniowe, do tego rodzice, także naprawdę tłum ludzi przechodzi tutaj przez nasze korytarze, korzysta z toalet w domu sportu, korzysta z samej sali, także musieliśmy być przygotowani. No i jesteśmy tutaj po to, aby oni mieli jak najlepsze wrażenia właśnie z naszego miasta.
Dębica już po raz drugi była gospodarzem międzynarodowych zawodów w karate Kyokushin i wszyscy mają nadzieję, że nie ostatni. Na wydarzenie zaprosiło World Kyokushin Budokai. Wielkich emocji i wsparcia kibiców w hali Miejskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji w Dębicy nie brakowało.